Choć czas jak rzeka, jak rzeka płynie, unosząc w przeszłość tamte dni. Serdecznie witam wszystkich mieszkańców Gorlic, ziemi gorlickiej, a szczególnie seniorów oraz słuchaczy Uniwersytetu Złotego Wieku w Gorlicach na kolejnym wykładzie U Z W w regionalnej telewizji gorlickiej. Moi drodzy, nieprzypadkowo zdecydowałem się powitać Was wszystkich pięknym fragmentem wiersza Niemena Czas jak rzeka, bo nasze dni też mijają. Ten, ta piękna piosenka Niemena właśnie jest pełna melancholii, nostalgii za przemijanym czasem. Nasz czas też przemija, bo dzisiaj będzie to ostatni wykład w ramach wspomnianego U Z W w R T V Gorlice. Piąty wykład. Ale oczywiście obiecuję, że jeszcze za tydzień będzie pożegnanie, no bo trudno rozstać się bez pożegnania. Będzie to koncert słowno-muzyczny dedykowany dla Państwa. Natomiast dzisiaj, dzisiaj się zastanawiałem nad y, właśnie wierszem ku pokrzepieniu serc. Tradycyjnie tutaj starałem się, aby on korespondował z wykładem. Wykładem dzisiejszym będzie prezentacja, prelekcja pani dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gorlicach Joanny Kalisz-Dziki, poświęcona postaci inżyniera Józefa Baruta. W tym roku przypada sto trzydziesta rocznica jego urodzin. W zasadzie niewiele osób w Gorlicach zna tę postać, chociaż w dwa tysiące osiemnastym roku ukazała się tablica na rynku gorlickim poświęcona właśnie Józefowi Barutowi, człowiekowi, który od roku tysiąc dziewięćset osiemnastego podjął trud naprawiania Gorlic po pierwszej wojnie światowej, po tej strasznej bitwie gorlickiej. Odbudowa miasta Gorlice. Myślę, że będzie to ciekawy wykład przybliżający tę postać, a ja ku pokrzepieniu serc postanowiłem i znalazłem w swoich historyjkach gorlickich, w swoich historyjkach gorlickich wiersz, o którym nawet zapomniałem, w którym pojawia się nazwisko właśnie Baruta, Józefa Baruta. Pozwólcie Państwo, że przeczytam tytuł tej historyjki gorlickiej o gorlickim rynku i ratuszu. Rynek z ratuszem. Każdego miasta symbole. Miały go Ateny, Rzym i Gorlicki wolę. Grecy zwali Agorą, forum zaś Rzymianie. Rynkiem od dawien dawna zwali Gorliczanie. Bo gród nad Ropą sześć wieków piękny rynek ma. Prawdę powiedziawszy, były kiedyś rynki dwa. Najstarszy to dzisiejszy plac zwany Dworzysko. Stał na nim dwór drewniany i kościółek blisko. W dworze mieszkał Dersław, grodu założyciel, człowiek pobożny, świętego Mikołaja czciciel. Krętą lub stromą dzisiejszymi uliczkami schodził do rzeki Ropy ze swymi synkami. Do wodopoju rącze konie prowadzili, szczęśliwie, w zgodzie, z wiarą Bożą żyli. W kościółku do patrona modły wznosili, świętego Mikołaja o pomyślność prosili. Ale nadszedł rok, gdy coś złego się zdarzyło. Letnia burza, piorun, dworzyszcze się spaliło. Syn Dersława, też Dersław, rąk nie załamuje, wytycza nowy rynek, nowy też dwór buduje. Dwór dostojny, z kamiennymi piwnicami, zapełnia je winem, szlachetnymi trunkami. Zaś wokół rynku miasto Gorlica powstaje. Na prawie magdeburskim, takie są zwyczaje. Domy stawiają różni rzemiosła mistrzowie. Kowale, garncarze. Czy ktoś jeszcze dopowie?
Ale na rynku nie ma wzniosłego ratusza. Dersław więc rzecze, niech szybko budowa rusza. I stoi piękny ratusz, wiele się w nim dzieje, rajcy toczą spory, wydają przywileje. Stoi na straży prawa przez długie wieki dwa. Do potopu szwedzkiego na rynku dumnie trwa. Kolejne pożary, kolejne odbudowy, w dziewiętnastym wieku staje ratusz nowy. Na trzech kamieniczkach, w tym dawnej apteki, gdzie Łukasiewicz pracował i sprzedawał leki. Nad ratuszem wieża z zegarem się wzniosła, ranga miasta Gorlice bardzo przez to wzrosła. I tak przetrwał wojny, wielkie burze dziejowe, zaś inżynier Barut dał mu oblicze nowe. Dziś gorlicki ratusz, wzniosły i okazały, hejnałem z wieży przydaje miastu chwały. A zegar na wieży odmierza Gorlicom czas. Ratusz był, jest i będzie, choć nie będzie już nas. Dziękuję i zapraszam panią Joannę do wykładu, prezentacji o Józefie Barucie.
Witam Państwa serdecznie i pozdrawiam słuchaczki i słuchaczy Uniwersytetu Złotego Wieku w Gorlicach. Jednocześnie serdecznie dziękuję za zaproszenie. Niezwykło, niezwykle miło jest mi się z Państwem spotkać. W trakcie dzisiejszego spotkania przybliżę Państwu postać inżyniera Józefa Baruta, gorlickiego architekta miejskiego. W tym roku przypada jego sto trzydziesta rocznica urodzin. Mottem czyni hasło rzucone w połowie lat trzydziestych ubiegłego wieku przez bohatera dzisiejszego spotkania, a mianowicie frontem do małego miasteczka. Inżynier Józef Barut przyszedł na świat pod koniec dziewiętnastego wieku w Korczynie koło Krosna, w niezamożnej rodzinie chłopskiej. W Krośnie ukończył szkołę średnią i po zdaniu matury rozpoczął naukę na Politechnice Lwowskiej na Wydziale Budownictwa. Studia ukończył w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Z wyróżnieniem. Z powodu wybuchu pierwszej wojny światowej został powołany do wojska austriackiego. Otrzymał przydział do oddziałów technicznych ze względu na kierunek studiów i umiejętności. Egzamin końcowy na studiach złożył i tytuł inżyniera uzyskał dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Nie pozwoliła mu na to wcześniej służba w wojsku. Miesiąc po tym został skierowany do pracy na stanowisku referenda w Powiatowym Biurze Odbudowy w Gorlicach, które kierowało odrestaurowaniem miasta. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku po likwidacji biura został powołany na stanowisko architekta miejskiego. Z Gorlicami związał swe losy do końca życia.
Krótko po swoim przybyciu do Gorlic, bo już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, znalazł się wśród zasłużonych dla miasta działaczy oraz społeczników, którzy utworzyli Komitet Urządzenia Wystawy Pamiątek Wojennych i podjęli trud jej zorganizowania cztery lata po Bitwie Gorlickiej w Starostwie Powiatowym w Gorlicach. Byli wśród nich burmistrz ksiądz Bronisław Świejkowski, starosta Aleksander Strzelbicki, dyrektor magistratu Konstanty Laskowski oraz kolekcjoner Jan Benisz. Szanowni Państwo, stanowisko architekta miejskiego w okresie odbudowy miasta ze zniszczeń wojennych było niełatwe i bardzo odpowiedzialne. Wszystkie pojawiające się problemy brał na siebie. Opisał je w artykule Światła i cienie odbudowy Gorlic, który ukazał się w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w czasopiśmie Miasta Polskie. Przedstawił w nim obraz zniszczonego miasta z dokładnym omówieniem tego, co zostało zrobione w dziedzinie odbudowy Gorlic w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Pozwolicie Państwo, że zacytuję fragment tego artykułu. Pozwala to spojrzeć na ten trudny czas dla miasta z perspektywy bardzo interesującej, z perspektywy architekta. Miasto, jego dobytek i wiekowy znój mrówczej pracy budowlanej obrócić się miały w gruzy, bo tak wymagało prawo wojny. Czy jednak naprawdę nie dało się uniknąć zburzenia miasta przez artylerię wojsk austriackich i niemieckich? Wiele przemawia zatem, że nie z konieczności to uczyniono. Cierpliwy badacz mógłby jeszcze obecnie za życia poszczególnych dowódców frontu austriackiego wiele niejasnych punktów wyświetlić, które z poszczególnych dzielnic miasta zburzone zostały z konieczności, a które z pomyłki lub fałszywych informacji wywiadu austriackiego. Faktem na razie jest, że kościół parafialny zbombardowano na skutek pomyłki. Karabin maszynowy, który rzekomo miał się znajdować na wieży zburzonego kościoła, znajdował się na strychu budynków magistratu. Również budynek gimnazjum nie służył zupełnie za skład amunicji rosyjskiej. Mimo tego jako taki właśnie został zbombardowany. A przecież oba te obiekty mogły nawet w razie ogólnego pożaru miasta, jako zupełnie izolowane, uratować się całkowicie. Czy jednak siedemnaście lat współudziału w mozolnym dźwiganiu się Gorlic ze skutków tego jednego dnia grozy nie może upoważnić także niefachowca, tutaj Barut mówił o sobie oczywiście, do przypuszczenia, iż wszystko, co zostało zburzone, zburzone być nie musiało.
Józef Barut jako budowniczy miejski porządkował przestrzeń. Był przy tym autentycznym i świadomym orędownikiem naszego miasta i regionu. W perspektywie całego kraju. W tym miejscu koniecznym jest kolejny cytat ze wspomnianego już artykułu. Naprawdę bowiem Gorlice zasłużyły sobie, aby o nich pisać i wołać. Więcej nawet, krzyczeć tak głośno, aby o nich usłyszano tam, skąd pomoc przyjść może i powinna. Bez pomocy zewnętrznej nie dwadzieścia, ale pięćdziesiąt lat trzeba, aby miasto odbudowywać. A czy to, co się z trudem pozwoli i tylko od, wypad- od wypadku do wypadku podnosi, może odpowiadać nowoczesnym wymogom higieny, choćby skromnej estetyce, a przede wszystkim urbanistyce? Żądać tego od samych Gorliczan nie można, gdyż nie są w stanie. Poszkodowanym muszą pomóc wszyscy, a przede wszystkim czynniki państwowe, które jedynie mogą zapobiec błędom i usterkom odbudowy na raty. Inżynier Barut z ogromną pasją projektował również nowe obiekty, czemu poświęcał wiele czasu. Zaprojektował kilka kościołów, między innymi w Staszkówce, w Krygu i Tarnowcu, szkoły. Zresztą w kościele parafialnym w Krygu, który tutaj Państwu prezentuję, piątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku odbył się ślub państwa Barutów. Prezentuję tutaj pamiątkową winietkę, która informowała o tym ważnym dla młodej pary wydarzeniu. Inżynier Barut projektował także obiekty o charakterze mieszkalnym i publicznym w Gorlicach. Do najbardziej znanych należy budynek banku przy ulicy Władysława Jagiełły, a także poddany gruntownej konserwacji ratusz z wieżyczką i zegarem według jego własnego projektu, również kamienice przy rynku z podcieniami, inne budynki użyteczności publicznej, tutaj akurat szkoła w Gliniku, naszkicowana ręką inżyniera Baruta, ogrodzenie wokół cmentarza parafialnego kościoła. Był obecny przy wszystkich wykopach i pracach ziemnych w obrębie rynku i dworzyska. Tutaj bardzo interesujący szkic wykonany ręką inżyniera Baruta, fragment dworzyska. Józef Barut rozpoczął pracę w dziedzinie ochrony zabytków niebawem po przybyciu do Gorlic. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku został powołany na członka korespondenta Okręgowej Komisji Konserwatorskiej, które to komisje powstawały wówczas przy urzędach wojewódzkich. Był bardzo aktywny w tejże dziedzinie. Przyczynił się do zinwentaryzowania zabytków w powiecie gorlickim.
Jak się okazało, w tej dziedzinie był nadzwyczaj skrupulatny. Przeprowadzał szczegółowe studia archiwalne i porównawcze, szukał analogii i dzięki temu dany zabytek zyskiwał właściwą rangę. Nieustannie zabiegał o ratowanie zabytków naszego regionu. Ratował renesansowy dwór obronny w Szymbarku. Ratował dom Kromera w Bieczu oraz średniowieczną basztę obronną. Z pasją walczył o ratunek dla ruin renesansowego dworu obronnego Karwacjanów w Gorlicach. Niestety nie doczekał końca konserwacji tego zespołu. Pod jego kierunkiem został odbudowany zniszczony podczas pierwszej wojny kościół w Gorlicach, a w latach pięćdziesiątych uratował go przed zawaleniem, projektując ramy żelbetowe zabezpieczające gorlicką świątynię przed dalszymi, dalszymi pęknięciami. Zaprojektował również zabezpieczenie skarpy poprzez opasanie kościoła wieńcem murów i przypór, uzyskując nowe, przepiękne otoczenie świątyni. Prowadził również badania historyczno-urbanistyczne Gorlic i Biecza. Pozostawił po sobie bogatą spuściznę w postaci studiów historycznych i urbanistycznych, a także wielu badań i poszukiwań w zakresie kultury regionalnej. Wyniki tych badań częściowo opublikował w książce Nad rzeką Ropą w rozdziale zatytułowanym Notaty z historii budownictwa Małego Gdańska oraz pracy zatytułowanej Gorlice – Studium historyczno-urbanistyczne miasta. I tutaj ze wstępu. Współpracując przy odbudowie w dziewięćdziesięciu procentach zniszczonego w tysiąc dziewięćset piętnastym roku miasta Gorlic, miałem sposobność zobaczyć niejedną jeszcze uszkodzoną pamiątkę dawnego miasta. Niejeden jeszcze szczegół z przeszłości tego miasta, których kto inny i w innych okolicznościach na pewno by nie zauważył. Tak w czasie odbudowy miasta, jak i w ciągu długiego okresu mej służby, natrafiać zacząłem na terenie miasta na ślady jego starożytności. To skłoniło mnie z kolei do zbierania pamiątek Starego Miasta, fotografii, szkiców, opisów, wykopalisk, ceramiki, numizmatów. Ponieważ miasto dotychczas nie posiada monografii, a luźne notatki kronikarskie nie chciały się zgadzać z moimi spostrzeżeniami, zacząłem poszukiwania historyczne na własną rękę. W wyniku tych poszukiwań udało mi się zebrać sporo materiału, który stał się obecnie źródłem niniejszego studium. Jednym z jego celów, Szanowni Państwo, było zorganizowanie w Gorlicach muzeum. I rzeczywiście pracował nad tym zagadnieniem wiele lat. Wespół z Alfredem Wacławskim, pasjonatem i miłośnikiem ziemi gorlickiej oraz profesorem Stanisławem Gabrielem, doprowadził w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, było to latem, do zorganizowania i oddania dla publiczności Muzeum Regionalnego zlokalizowanego przy ulicy Wąskiej.
W pracy nad odbudową i rozbudową miasta towarzyszył mu zawsze aparat fotograficzny. Zachowało się kilka unikatowych zdjęć Gorlic i okolicy, które Państwu tutaj właśnie prezentuję. To jest akurat widok z wieży kościoła na rynek. Zdjęcie wykonane przez inżyniera Baruta w połowie lat trzydziestych. A tutaj z kolei widok z wieży kościoła na Blich w tym samym roku. Odręczna notatka, gdzie, jak Państwo zauważą, odręczna notatka, gdzie płynie Ropa. Rzeka Ropa. Nie jest powszechnie wiadomym, że zasługą inżyniera Baruta jest zlokalizowanie i odnalezienie w Bibliotece Jagiellońskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przywileju Władysława Jagiełły z drugiego sierpnia tysiąc czterysta siedemnastego roku, który nadawał Gorlicom prawo magdeburskie. Inżynier dokonał tego dzięki osobistym kontaktom z dyrektorem Biblioteki Jagiellońskiej, doktorem Włodzimierzem Budką. Wobec braku aktu lokacji Gorlic, dokument ten stanowi podstawowe znaczenie dla odtworzenia początku miasta. Osoby, które znały inżyniera Baruta, wspominały go jako cichego, skromnego i małomównego. Realizując autorski projekt w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gorlicach pod nazwą Świadkowie lokalnej historii, natrafiliśmy na wzmianki o inżynierze Barucie. Przytoczę Państwu fragment wspomnień pana Andrzeja Rafińskiego. Pan Andrzej Rafiński urodził się w Poznaniu. Podczas okupacji przebywał w obozie przesiedleńczym w Poznaniu, a następnie został przewieziony, wywieziony do Generalnej Guberni, do Gorlic i tutaj spędził cztery lata wraz z rodziną. Pan Andrzej Rafiński mieszkał na ulicy Głównej pod numerem czternaście. Jest to dzisiejsza ulica trzeciego Maja. I również w tej kamienicy w tym czasie zamieszkali państwo Barutowie. Posłuchajcie Państwo. Czas, aby wrócić na rynek, bo tam siedzi mój dziadek i czeka na mnie, aż wyjdę ze szkoły. Czekam na tę chwilę, ponieważ miałem obiecane, że jak będzie ładny dzień, kiedy w katedrze nie będzie praktycznie ludzi, zwiedzimy ją patrząc na ołtarze i na obrazy. Radość moja była tym większa, że mieszkając w jednym domu z państwem Barutami, pan Józef często zabierał mnie do siebie i pokazywał mi przeróżne rysunki, co na mnie szczeniaka wywierało tak wielkie wrażenie, że tylko miałem jedno w głowie – rysować, rysować. To jeszcze nic. Najciekawsza rzecz stała na szafie.
Otóż na tej szafie stał gipsowy model gorlickiego kościoła. Niby niewiele. A ile było w nim siły, że kiedy po powrocie do Poznania i po skończonej szkole powszechnej poszedłem do liceum budowlanego. Potem, już po maturze, rozpocząłem studia na Wydziale Architektury Wnętrz. Każde spotkanie z panem Józefem było dla mnie zawsze bardzo emocjonującym przeżyciem. Pomimo tego, że z wielu widzianych rzeczy nie pojmowałem, a jednak daleko później zaowocowało właściwymi studiami. Zdawałoby się, że to niby było tak niewiele, jednak później miały znaczyć bardzo wiele. Z kolei doktor Tadeusz Ślawski, który znał inżyniera Baruta osobiście, współpracował z nim przez wiele lat, wspominał go jako starszego, szczupłego, wysokiego pana z laską, ciągle zamyślonego, niedostrzegającego znajomych przechodniów, mimo że wszyscy go znali i pozdrawiali ukłonem. Jego sylwetkę widziało się nieustannie przy różnego rodzaju wykopach ziemnych na terenie Gorlic. Szanowni Państwo, w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku w Gorlicach odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy upamiętniającej postać inżyniera Baruta. Tablica jest autorstwa pana Zdzisława Tola. Inicjatorem tego wydarzenia było Stowarzyszenie Klub Gorliczan we współpracy z miastem Gorlice. Inicjatorzy pragnęli, aby w tym wyjątkowym roku, kiedy świętowaliśmy setną rocznicę odzyskania niepodległości, upamiętnić postać inżyniera Józefa Baruta, wybitnego architekta, któremu miasto Gorlice i ziemia gorlicka tak wiele zawdzięczają w dziedzinie odbudowy ze zniszczeń po pierwszej wojnie światowej. Non omnis moriar. Na jego skromnym grobie na cmentarzu w Gorlicach znajduje się właśnie ta sentencja, zaczerpnięta z pieśni Horacego. Niezwykle trafna, gdyż do dzisiaj inżynier Barut tak żyje w swoich dziełach i powinien żyć w naszej pamięci. Szanowni Państwo, na zakończenie, zagłębiając się w lekturze artykułu poświęconego blaskom i cieniom odbudowy naszego miasta, moją uwagę przykuł pewien interesujący pasus, który uważam nie traci na aktualności. Nie jest i nie powinno być miarą stanu kultury architektonicznej narodu popieranie jedynie rozbudowy miast dużych i stolic. Nie kilkadziesiąt monumentalnych gmachów w centrach Polski da świadectwo następnym pokoleniom o kulturze kraju. Wręcz przeciwnie.
Zaniedbane i zeszpecone setki miasteczek całej Polski przez burzenie resztek dawnego, o ileż wspanialszego budownictwa, a stawianie w ich miejscu obok poczwarnych kamienic lub willi smutne nam zostawia świadectwo. Pozwolę sobie przytoczyć za czeskim miesięcznikiem Styl zdanie, które radziłbym przetłumaczyć i wyryć na ścianach wszystkich sal rad miejskich oraz świetnych magistratów małych miast polskich, że miasta danego kraju są zwierciadłem jego historii. Jeżeli ich wygląd nie przedstawia się artystycznie, kraj ten nie posiada żadnej historii. Rzucam tedy hasło: frontem do małego miasteczka. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w nowym roku akademickim.